Cześć, ja nazywam się Wiktor Bernacki, a dzisiaj o czterech wnioskach, jakie wyciągłem po 2 latach prowadzenia działalności gospodarczej w Polsce. Wniosek numer 1. Twój wiek oraz wykształcenie w biznesie nie ma żadnego znaczenia. Mało osób o tym mówi, natomiast na przestrzeni ostatnich 2 lat nikt z moich klientów nie zapytał mnie o to, jakie mam wykształcenie. Czy poszedłem na studia, czy na te studia nie poszedłem. Czy mam, nie wiem, tytuł licencjacki, czy mam magistra, czy go nie mam. Absolutnie nikt z tych klientów o to nie zapytał. Nikogo też z tych klientów nie interesował mój wiek, tak? Nikt nie zapytał, ile de facto mam lat, a mam lat 22, więc jestem dosyć młodą osobą, jak na kogoś, kto taką działalność gospodarczą prowadzi. Natomiast nikt z osób, które są moimi bądź byli moimi klientami, nie miał problemu z moim wiekiem. Absolutnie nikogo to nie obchodziło, także jeśli Ty masz jakieś obawy czy obiekcje, że jesteś za młody bądź za stary, albo nie masz wystarczającego wykształcenia, to absolutnie się tym nie przejmuj, bo tak naprawdę nikogo Twój wiek oraz wykształcenie nie interesuje. To, co te osoby interesuje, tak, to nad czym się powinieneś skupić w pierwszej kolejności, jest to Twoje praktyczne doświadczenie, praktyczne umiejętności i wyniki, jakie możesz dostarczyć. Jak będziesz dostarczał wyniki, to bez znaczenia, czy będziesz miał lat 16, czy będziesz miał lat 48 czy 68, klienci po prostu się na Twoje usługi bądź produkty znajdą. Wniosek numer 2. Dość kontrowersyjny punkt, natomiast warto o nim powiedzieć. Musisz być świadomy, jeśli prowadzisz już działalność gospodarczą, to na pewno sam się o tym przekonałeś. Jeśli dopiero zamierzasz, to musisz o tym punkcie usłyszeć. Są osoby w biznesie, które po prostu będą chciały Cię oszukać. Jest to dość kontrowersyjny punkt, zdaję sobie z tego sprawę, natomiast musisz być po prostu tego świadomy, że część z osób, z którymi być może będziesz współpracował, którym będziesz oferował usługi, Cię oszukają w dowolny sposób. Czy nie zapłacą Ci za wykonaną usługę, czy oszukają Cię w jakiś inny sposób. Możesz, oczywiście zalecam, abyś zminimalizował, tak, szansę wystąpienia takiego oszustwa, natomiast prędzej czy później, z kim bym nie rozmawiał, zawsze się trafi nieuczciwa firma, nieuczciwy przedsiębiorca, który przestanie odzywać się, tak, wykonałeś mu jakąś usługę, a on przestanie odbierać od Ciebie telefony, nie zapłacił za fakturę, no i rodzi się problem, tak? Także musisz być świadomy, że są firmy, przedsiębiorcy, którzy po prostu Cię chcą oszukać. W niektórych przypadkach tak się po prostu potoczyło życie, że gdzieś tam stracili płynność finansową, ale wykazują inicjatywę zapłacenia tego, a są firmy, które świadomie wezmą od Ciebie jakąś usługę i po prostu Ci za nią nie zapłacą. Możesz mieć najlepsze umowy, wszystkie ustalenia, ale jak ktoś Ci po prostu nie będzie chciał zapłacić i Cię będzie chciał oszukać, to Cię niestety oszuka i musisz być po prostu tego świadomy, że prędzej czy później takie coś może nastąpić, także staraj się ograniczać to ryzyko do minimum. Już pomijam aspekt oczywiście etyczny tych osób, które na przykład nie zapłacą Ci za wykonaną usługę, zrobiłeś usługę, wykonałeś ją i oni nagle przestają odbierać telefony, nie zapłacili Ci za wykonaną usługę. Już pomijam aspekt etyczny, natomiast jest to zwykłe frajerstwo i tak to trzeba nazywać. Jeśli wykonujesz komuś usługę, usługa została wykonana i nagle ktoś przestaje odbierać od Ciebie telefony i miga się z płatnością, to jest zwykłe frajerstwo, inaczej się tego po prostu nazwać nie da. Natomiast jak to wiele osób mówi, karma wraca, także Ty rób swoje, ograniczaj ryzyko do minimum wystąpienia takich przedsiębiorców, takich firm, takich podmiotów, które będą Cię chciały oszukać, natomiast bądź świadomy, że takie ryzyko po prostu istnieje. Wniosek numer 3. Bez długiej pracy się niestety nie obejdzie. Ten schemat, który utarły w Twojej głowie media, że przedsiębiorcy to spędzają czas na jachtach, na podróżach, jest schematem często bardzo krzywdzącym, bardzo mylnym, który niszczy Ci pewien obraz odnośnie prowadzenia działalności gospodarczej w Polsce. Większość osób, które znam, które poznałem, osoby, które odniosły naprawdę spektakularne sukcesy, są to osoby, które nadal pracują po kilkanaście godzin na dobę. W ciągu ostatnich kilku lat taki mają tryb pracy, bądź pracowały przez kilka lat po kilkanaście godzin na dobę, a teraz nie muszą tego robić, natomiast nadal pracują, bo po prostu to lubią. Może 0,5%, 1% przedsiębiorców faktycznie gdzieś spędza czas na jachtach i na wakacjach. Większość przedsiębiorców po prostu pracuje, musisz być tego świadomy. Jeśli dopiero zakładasz działalność, bądź już jesteś na etapie skończenia wszystkich takich formalności związanych z założeniem działalności gospodarczej, to teraz dopiero zaczyna się praca, bądź przygotowany na kilka lat pracy po kilkanaście godzin na dobę, tylko po to, by po prostu za kilka lat już pracować tak intensywnie nie musieć i przejść na taką, nazwijmy to, mini emeryturę. Natomiast bądź świadomy tego, że bez pracy się nie obejdzie, musisz pracować po kilkanaście godzin na dobę, znaczy się nie musisz, możesz, tak, oczywiście, niczego nie musisz, możesz założyć działalność i też nie robić kompletnie nic i spać do godziny 14. Oczywiście, że tak, ale większość osób, z którymi bym nie rozmawiał, tak, którzy odnieśli jakieś fajne sukcesy w dowolnej branży, tak, są to osoby, które po prostu długo pracowały, nierzadko 7 dni w tygodniu, po 14, 16, 18 godzin na dobę. Mało osób o tym mówi, bo jest ten schemat milionera na jachcie, natomiast Ty po prostu musisz być tego świadomy. Wniosek numer 4. Ciesz się procesem. Bycie osobą wolną finansowo nie jest do końca takie fajne. Tu już myślę, że włosy z głowy wyrywasz, jak słyszysz to, co właśnie teraz powiedziałem, ale taka jest prawda. Sam w ostatnim czasie, w ostatnich miesiącach Łapę się albo staram się łapać na takim zbytnim ciśnięciu do przodu i utracie takiej naturalnej radości z procesu, tak? W jakim, że tak powiem, jestem, a jest to błąd. Staram się na nim łapać, nie zawsze wychodzi, natomiast chcę po prostu o tym powiedzieć, bo warto cieszyć się tym procesem, tak? Zakładaniem działalności, tym pierwszym klientem, drugim klientem, 500 miesięcznie więcej, 1000 i tak dalej, krok po kroku do celu, bo jak przestaniesz się cieszyć tym procesem, to będzie naprawdę destrukcyjne dla Twojego samopoczucia, dla Twojego nastroju, być może dla Twojej psychiki. Bycie osobą wolną finansowo nie jest do końca takie fajne, jakby się mogło wydawać. Poznałem parę osób, które już pracować nie muszą, no i co się okazało? W wieku 28, 30, 33 lat osiągnęli wolność finansową, natomiast większość niestety z nich tak pędziło do przodu, że zapomniało o takim naturalnym cieszeniu się procesem. Osiągnęli tą wolność finansową w wieku 30, 30 kilku lat, natomiast równocześnie z tym okazało się, że ich znajomi, ich rówieśnicy, ich otoczenie aż takiego dużego progresu przez ten okres nie zrobiło. Co za tym idzie, gdy oni pracować już nie muszą, mogą podróżować po Europie, to ich znajomi są w pracy, tak? I nagle się okazuje, że tak naprawdę no masz tą wolność, masz te miliony, masz te pieniądze, masz te samochody, ale nie masz z kim tej wolności cieszyć. Także ciesz się procesem i nie zapomnij podczas tego procesu, tak, dążeniu do tego bogactwa, budowie tej poduszki finansowej, budowie firmy, zatrudnieniu nowych pracowników, nie zapomnij o takim naturalnym cieszeniu się tym procesem z kolejnego klienta, 100 zł, 200, 500, 1000, 2000, 5000 miesięcznie więcej. Ciesz się z tego procesu, bo jak już dojdziesz do tego miejsca tej przysłowiowej wolności finansowej, to może się okazać, że ta wolność finansowa do końca taka fajna nie jest. Także ciesz się procesem i nie zapominaj również o innych aspektach życia, takich jak zdrowie, takich jak relacje, bo co z tego, że będziesz miał miliony na koncie, jak nikogo w Twoim otoczeniu nie będzie, czy to nie będzie jakichś znajomych, czy być może jakiejś partnerki. Jak się cieszyć z milionów, to najlepiej w gronie najbliższych. To 4 najważniejsze wnioski, jakie wyciągnąłem na przestrzeni ostatnich 2 lat prowadzenia działalności gospodarczej. Ciekaw jestem, jakimi Ty wnioskami byś się podzielił, jeśli prowadzisz firmę w krótszym okresie, w dłuższym okresie, to będę bardzo wdzięczny, jeśli taki komentarz napiszesz. Będzie to fajna wartość dla tych osób, które te materiały oglądają i te firmy już prowadzą, bądź dopiero zamierzają prowadzić. Także dziękuję Ci za Twoją uwagę. Jeśli masz do mnie jakieś pytania, to napisz śmiało komentarz, na każdy komentarz się odniosę. Zapraszam Cię też na moją stronę internetową dochodowymarketing.pl, gdzie dowiesz się, jak możesz usprawnić marketing Twojej firmy i pozyskiwać jeszcze więcej klientów. Dziękuję Ci za Twoją uwagę. Do zobaczenia, trzymaj się. Cześć.